Audiovoodoo część druga i tutaj mamy przedwzmacniacz liniowy, czyli preamp, popularnie mówiąc. On jest dwuelementowy akurat, bo to jest zasilanie do preampu od razu z kondycjonerem sieci. Bardzo fajna rzecz. A to jest sam moduł line stage, czyli tego preampu liniowego. Tutaj akurat ja używam takiej platformy powietrznej japońskiej. O tyle ona jest fajna, że ma regulację naprężenia poprzez regulację ilości tego powietrza. I to zmienia po prostu jakość dźwięku. Generalnie wielkość sceny. No tam jeszcze różne aspekty warto wypróbować u siebie, no bo u każdego to może być troszeczkę inaczej. Ale na platformie ja jeszcze używam bardzo fajnych nóżek polskiej firmy Franz Audio Accessories i kolców też polskich. To są generalnie genialne akcesoria i Franz Audio, i kolce. Kolce są Grafit Audio. To jest kolejna polska firma, która robi genialne rzeczy. Obaj panowie są świetni w tym, co robią i robią naprawdę genialne rzeczy. Ja tutaj zrobiłem taki mariaż. No bo można zastosować komplet kolców i podkładek od Grafit, ale ja zrobiłem taki mariaż grafitu. Te, te kolce są z polimeru grafitowego. Natomiast nóżki Franca są na kulkach. I tutaj zrobiłem taki mariaż, postawiłem te stożki na Francach, France na platformie powietrznej. No i efekty są śmieszne, to znaczy <laughs> one są po prostu spektakularne. Ale jest to bardzo śmieszne, że trzy takie, takie ustrojstwa pod preampem mogą robić, krótko mówiąc, czary mary. To polecam, jak ktoś, jak ktoś lubi się bawić, a też ma uszy i coś jeszcze tam słyszy i lubi słuchać muzyki, ale, ale w dobrej jakości, no to jest tutaj pole do popisu. Można robić sobie te etapami, tak jak ja, bo ja generalnie <clears throat> wszystkie te doświadczenia robiłem po kolei, w różnych etapach, w różnych wariantach i z różnymi elementami wymiennie, żeby uzyskać jak najlepsze efekty. Sam zasilacz do preampu też jest na takiej platformie powietrznej, bo ona jednak mm, dodaje dużo takiego punchu i powietrza. Ale tu zastosowałem zamiast grafitów i zamiast stożków, to po prostu urządzenie stoi na rezonatorach kwarcowych. Na rezonatorach kwarcowych i na platformie. I tutaj uzyskałem dzięki temu Taki efekt, o jaki mi chodziło. Obudowy są niedokręcone, bo jak już kiedyś tam wspominałem, to jest tylko zasłona do kurzu. Ja muzyki słucham bez, bez góry, topy zdejmuję zawsze, więc ich nie dokręcam po prostu na śruby, bo komu by się chciało to dokręcać i odkręcać. Na słuchanie zdejmuję sobie. No i tak to wygląda moduł preampu liniowego Made in Ja, czyli właściwie Tune by Ja.